Previously on Alan Wake, something I only know as the Dark Presence held my wife captive and used her to help me write a horror story that came true.
I'll fix it. I'll bring her back.
Some part of me had been aware enough to write my escape into the story.
Alan?
I saved Alice, then wrote a better ending for the story. But not without a price. I was trapped somewhere in the dark place, a strange zone somewhere beyond our world.
It's not a lake. It's an ocean.
To ocean, ale co jest oceanem? Ja nie rozumiem tego zakończenia, nie wiem, co oni zrobili. Remedy pewnie też nie wie. Tylko rozumiem z tego, że nagle się cofnął czas jakoś, to wszystko się... Nie wiem, czy to wydarzyło, czy nie. Ona wyszła z tego jeziora, wszyscy nagle sobie pięknie żyją. Była ta wyprawa. Praktycznie tyle. No dobrze, na razie mamy jeszcze dwa DLC przed sobą, każdy na jakieś tam półtorej godziny. Więc liczmy, że przynajmniej coś wyjaśnił.
After the completion of any difficult undertaking, there are mixed emotions. Accomplishment and relief, sadness, depression. For a while, everything was about the work. Like an illness, it consumed you, changed you. You locked yourself away from the world to do it, and now you need to recover, learn to live without it, find a way to crack open the door and let the light back in. I knew this place. It was familiar, but wrong somehow.
Welcome to the...
Everything had a surreal, dreamlike quality.
I can't believe it. I've got all your books.
I had a disturbing feeling of deja vu.
I got the cutout from the bookstore when they took it out of the window.
I had no idea why I was here or where I had been before this moment, but something was waiting for me at the back of the diner.
Try the coffee. Just don't blame me when you fall in love, 'cause it'll break your heart when you have to leave.
Okej.
Do me a favor, Sonny. I could really use a tune right now.
Ciekawe, co się stanie, jak włączę.
Number 6 in the jukebox. I'd do it myself, but both of my legs have gone to sleep.
Tak.
Bad circulation. Yeah.
Are you serious?
Now that's what I'm talking about. Yes.
This is it. I've died and gone to hell.
Okej, to jak sen z Max Payne. I love it.
Don't go in there, young one.
Tego mi brakowało praktycznie w trójce. Znaczy, jedna z rzeczy, które mi brakowało w trójce, to właśnie były sny.
You can hurt yourself in the dark.
To jest naprawdę Remedy Quality, jak oni robią sny. Te z jedynki są, mój Boziu. Pchnij, mocno. Nigdy się nie dowiedziałem, co tam było w środku. Telewizor.
Alan, listen to me. Go no deeper.
What?
Focus. You're losing yourself. I will try to help the best I can, but it's up to you. Find a better point of contact.
What do you mean?
I cannot hear you. Please, you're the one making all this happen. Concentrate. This is what's happening.
Nightmares. Too deep. Can't take the pressure. It's too much. Suddenly, Wake found himself face to face with himself. At the sight of myself, the dream suddenly became lucid. The dark place. That's where I was.
You will need weapons.
Już broń. No dobra, tylko latarka tu może być.
It's not the light itself, but what it represents. You will need it.
Jednak broń.
This is not a gun. It is a tool in a logical process of elimination.
Okej. Tak, jasne.
Be careful. I will try to find a better point of contact.
I didn't understand Zane's message, and knowing where I was didn't fix anything. Something had gone wrong after I had finished departure.
Odjechałeś? U, się samo otworzyło. Dalej chodzę.
Ugh!
Ugh.
What the hell was that?
Day had become night. The diner had become deserted. Then the door was smashed off its hinges and Wake had to fight for his life.
Teraz jak ja tworzę jednocześnie tą historię, czy... Crap. O nie, o nie, o nie, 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 na sam początek, nie, to się początek zostanie zepsuty. Crap, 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 crap. Aj, zjebany początek, już wpadłem. Ugh. Ladies and gentlemen.
What the hell was that?
Mój fail.
Day had become night. The diner had become deserted.
Jeden z wielu.
Then the door was smashed off its hinges and Wake had to fight for his life.
Nie pierwszy, nie ostatni. Nie, tu jest za mało miejsca do walki, marudzenie, dzenie, dzenie. Ach, poza tym mi trochę ścina. O, szybciej padają. No.
A, lisz. O, duży, duży. Okej. Początek dobry. Zawsze ta sama jakość, co zawsze.
What the hell was that?
Zły level design.
Day had become night. The diner had become deserted. Then the door was smashed off its hinges and Wake had to fight for his life.
Naprawdę grze o wiele lepiej by wyszło, gdyby na przykład teraz musiał uciekać przed nimi z samą latarką. Co oczywiście byłoby lepsze, gdyby system uników był faktycznie dobry. Bo pamiętam, że były chyba takie nawet fragmenty, ale jednak bardziej denerwowały, więc. Liż, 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 liż. Dobra, jeszcze tylko ty, wielka. No, chodź tu. Okej, dałem radę. Ile się nagle coś za mną pojawi, jak krzyknę. Nie. Good. Zobaczmy. Półtorej godziny snu przede mną. Podnieś budzik. 1 z 10. Dobry program. Au, jasno. To boli.
Zane! Wait for me!
Mam bardzo mało amunicji.
The world had become twisted. These trees didn't belong here.
Tutaj nic nie pasuje. Biegaj, biegaj, biegaj. Światło do światła. Ile ja bym dał za flarę w tej chwili? Szybciej biegaj, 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 biegaj. Okay, good. Good so far. Jest oczywiście cicho, jak inaczej mogłoby być. Jej, kartka!
I knew it was my writing, but the words were jumbled dreamlike fragments. Reloading frantically. The rounds slippery in my sweaty throw away from the tent.
Just a stone's fingers.
The bed looked inviting, but it was just the radio. I had to go on. She was startled by the phone. The GPS system was working. I hadn't expected that.
Hello, co masz na sobie?
Hello?
I'm trying to reach you. Can you hear me? Can you hear me now?
Yes.
Listen, I can help you, but you're drifting deeper. I can't reach you. You must come to me. I can't maintain the connection. Use the words. Follow the signal.
Okidok.
It made no sense for the GPS system to work. I doubted any satellite was in range here. These were alien skies, but it was guiding me towards something.
Tu nie...
Towards Zane?
Teoretycznie to nie jest GPS, bo to świat nie istnieje i tak dalej. Tam. Co to jest napisane? Au! To bolało, głupi. Mocniejsza latarka. Please do. Czy mogę? Nie, nie mogę się dostać na górę. Rakietnica! Chodź tu. Amunicja. I co? Teraz się coś powinno pojawić? Czy mam wyjść? Mam wyjść.
Something had shifted again. The dark place was playing tricks on me. It wouldn't stay still.
Fajnie.
The town itself turned against Wake. Cars flew toward him. He cracked bone and crushed muscle. It oozed hate.
O-o.
It wanted to bury him.
Czyli auta za mną latają! Rup. Crap, crap, crap. Czy sens jest w ogóle z tym czymś walczyć? Wątpię. Dobra, jeden padł. Ile ich jeszcze? Ej, jeszcze jakiś jest, jestem pewien. O, ten na przykład. Chowaj się, chowaj się tu. Samochody, pierwsze jeszcze zaraz domy zaczną we mnie lecieć. Tamto też, a o, jeszcze tamto. No jak już wszystkie, to wszystkie. Ja! Samochodowo odporny płot, oczywiście. Nie, no animacje ładne i tak dalej. Tylko mam nadzieję, że te dwa dodatki faktycznie dadzą jakieś odpowiedzi na fabułę. Au.
A, gdyby to było bardziej Twin Peaksowe. Dobra, chwila spokoju, to może się rozejrzę. Ej, bieli nie potrafią skakać. Ach! Trudno. Niech ci będzie. Przyszedłem. Albo można i tak. Też sposób. Tylko że tu nic nie ma i tak. Smuteczek. Podążę ze wskazaniem GPS. W ogóle zacząłem się teraz zastanawiać, że jak zaczyna się Alan Wake to oryginalne i jest ucieczka do latarni, tego faktycznie nie było później w grze. So, może to będzie tutaj? Chyba jeden z pierwszych filmików wprowadzających do gry to było. Jako przedstawienie właśnie jakaś latarnia, tak przynajmniej pamiętam. Jej strzelba. A, prąd robi. Tu. Obviously. Au, au. Albo i tak. Tańczymy na ladzie! Nikt nam nie będzie mówił, co robimy. Ładuj, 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 ładuj. We śnie już mogli jednak coś nowego dać. Albo po prostu tylko moje marudzenie. Ktoś słyszy budzik, bo ja nie. Szkoda. Nie, nie ma budzika. To co, dożynki?
Everything I saw was familiar, and yet it wasn't.
Hello?
Hello.
I cannot keep up. You're going too deep. I will try to guide you. Follow the signal.
I'm trying!
You must face yourself. Follow.
Potrzebujesz kopnięcia jak w Incepcji.
Oh!
Woo. My, my.
The GPS system was supposed to lead me to Zane, but the shifts were interfering with it. I had to keep trying. I wouldn't survive alone.
Właśnie to robisz. Więc mimo wszystko gratulacje.
The changes were becoming more violent. The street wasn't so much ripped apart as it was missing. Like some great hand had reached down and scooped it up. Everything felt erratic, unstable.
Mogliby się ludzie pojawiać jako, nie wiem, projekcje umysłu i tak dalej. Ale dobrze, że wrócili do tego. Hello. Żeby naświetlać słowa. To mi się tak podobało, że to był króciutki fragment, ale to był tak dobry. Błysk. I co ten błysk daje? <gasps> Granat! Ui! I raca, awesome. Awesome sauce. Duma Bright Falls. Gorąca panna na straży prawa. Wejść w jej cele to nie zabawa. <laughs> Śmieszne. Freud by się cieszył. Podążaj za GPS-em. Co ja tam mam wskoczyć? Nope. Tu mam amunicję. Do rakietnicy by się przydała, ale whatever. I uciekaj. Uciekaj, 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 szybko, szybko. O, już każdy się tego spodziewał. O, fuck me, wrony. Seriously. Nie na końcu. Okej, to było świetne wyczucie w czasie. Crap! Au. Wy cholery! And I'm dead. Lovely.